Hejka kochani, dzisiaj przechowywanie moich kosmetyków, jak ja to właśnie sobie tutaj uporządkowałam. Ja tutaj w tym pokoju za bardzo nie mam miejsca, także praktycznie wszystkie moje kosmetyki trzymam, jeżeli chodzi o kolorówkę, w kufrze, a później pokażę Wam, jak sobie poradziłam z pielęgnacją. Nie wiem, czy nie podzielę tego filmiku na części, bo wydaje mi się, że będzie on troszkę długi. I mój kufer właśnie prezentuje się tak, on jest takiej średniej wielkości, właśnie będę coś kombinować, albo dokupię sobie jeszcze jeden taki, albo dokupię sobie jeszcze większy. Ja Was przepraszam, że on jest taki brudny, ale on jest czarny i on naprawdę bardzo, bardzo szybko się brudzi. Go się tak rozpina i on wygląda tak. Ja mam tutaj naprawdę bajzel, misz, masz cały i tak dalej, ale ja nie umiem tego inaczej posegregować, ponieważ no tutaj ten kufer niestety ma za mało miejsca. Ok, i ja Wam tak mniej więcej pokrótce powiem, co tutaj się znajduje, bo ten filmik trwałby chyba pół godziny, jak ja bym miała właśnie pokazywać wszystkie rzeczy i opowiadać o każdej rzeczy po kolei, więc powiem Wam tak mniej więcej. Ok, a więc tutaj w tym pierwszym jakby przedziale znajdują się takie różnego rodzaju podkłady i chyba kremy BB, z tego co wiem. A więc tak, pierwszy to jest ten z La Roche-Posay. Bardzo fajny podkład, ja go naprawdę polecam. Kolejny to jest ten krem BB z La Roche-Posay. Kolejny to jest pseudo krem BB z Garniera. Taki sobie. Sorki za hałasy. Kolejny to jest z Vichy Dermablend. Tutaj z Avonu taki krem koloryzujący. Dwie próbki, już Wam pokazuję. Dwie próbki podkładów z Lily Lo, czy jak to tam się czyta, tych takich mineralnych. I jakieś tam próbki podkładów z La Roche-Posay. Ok, przechodząc do drugiej półeczki, znajdują się tutaj, już Wam pokazuję. Z góry przepraszam, że to wszystko jest takie upaćkane, ale po prostu tego cały czas używam. Ok, pierwszym tuszem jest to tusz z L'Oreala i to jest False Lash Wings. Ja w ogóle tusze z L'Oreala uwielbiam, dlatego tyle ich mam. Kolejny też z L'Oreala i to jest ten Volume Million Lash Excess. Kolejny to jest Volume Million Lashes Extra Black. Kolejny to jest z Astora, ale jego tak jakoś nie lubię go za bardzo.
Tutaj jest z Oriflame, ale ja tutaj mam wlany olejek rycynowy, także czasami sobie nim szczotkuję tak jakby rzęsy. I ostatni z F&F z Tesco i muszę Wam powiedzieć, że jak na tusz z Tesco i na taką cenę to jest naprawdę bardzo fajny. Kolejna przegródka, tu będą korektory. Pierwszy to jest taki korektor z Flormaru. I on jest w pędzelku. Niedawno go kupiłam, ale jak na razie wydaje się bardzo fajny. Ja tutaj mam w numerku 04. Kolejny korektor to jest korektor z Mary Kay, bardzo fajny. Ma taki właśnie żółtawy odcień, także na sińce pod oczami nadaje się rewelacyjnie. Kolejny korektor z Synergem, bardzo dobrze Wam znany. I ostatni chyba że gdzieś tam mi się jeszcze zaplątały, to jest takie trio z Kryolanu, to są bardzo dobrze kryjące korektory. Ok. Aha, nie, jeszcze coś tam mamy. Kolejne korektory to jest ten z FN, nie, to jest korektor z FM. Taki w pędzelku, on też jest bardzo fajny. I kolejny z F&F z Tesco. Przy okazji sobie, kochani, porządek zrobię, jak to wszystko powyciągam, także chociaż tyle. Tutaj, kochani, nie będę tego wyciągać, ale to są różnego rodzaju jakieś tam kredki. Tu jakiś jeden pigment, eyelinery, tu mam eyeliner w żelu z Elfa. Tu jest naprawdę taki miszmasz, także tego Wam nie będę pokazywać, bo tam jest tego za dużo. Tutaj, kochani, w tej największej przegrodzie. Tu to już w ogóle jest taki miszmasz. Tu mam podkłady, pudry, cienie, wszystko po kolei. Pierwsza rzecz tutaj jest ten BB azjatycki ze Skin 79. Kolejny to jest podkład z Vichy. Wszystko będę Wam nie po kolei pokazywać. Puder z Rimmela, bardzo fajny, polecam. Jeden bronzer z Noby, tutaj gdzieś mam jeszcze jeden. O, jeden jest z drobinkami, drugi jest bez drobinek. Kolejna rzecz to jest biała wazelina z Ziajki. Kolejna rzecz to jest taki z Hemu, jakby ja go będę używała jako taki rozświetlacz, to jest taki w sumie pyłek koloryzujący, taki połyskujący. Kolejna rzecz to jest podkład z Affinitone. Kolejna rzecz to jest puder z Synergem. Puder bambusowy z Biochemii Urody.
Podkład z Rimmela Wake Me Up, bardzo dobrze Wam znany. Podkład z Biodermy, który jest po prostu świetny. Podkład z Pharmaceris, który już jest na wykończeniu. Jest recenzja na moim kanale tego podkładu, także zapraszam. Kolejny to jest z F&F z Tesco. No super. Kolejna rzecz to jest taki podkład w sztyfcie z Noby. Kolejny to jest podkład z Daxa Cashmere 3D Silicon, czyli taki naprawdę napakowany silikonami, ale ja go bardzo rzadko używam. Kolejny to jest również taki podkład w sztyfcie z Kryolan. Następna rzecz to jest rozświetlacz z F&F z Tesco. Kolejna rzecz to są cienie, kochani, z Lancome. Nie będę Wam tego otwierać, to jest taka czwóreczka małych takich cieni. Rozświetlacz ze Sleeka. Róż w kremie z Maka, który jak dla mnie jest średni. Taki mały puder z Inglota, ja go bardzo często nosiłam w torebce, ale już tego nie robię. Paletka z Inglota i tutaj jest jeden jasny cień. Taka czwóreczka z Astora. Puder z Yves Rocher. Bronzer taki sypki z Vipery, bardzo fajne. W ogóle Vipera ma te pudry, także polecam. Kolejna rzecz to jest róż z Inglota, on jest po prostu mega. Ja mam tutaj numerek, nie wiem, bo mi się w sumie zdarło, także wam nie powiem. Kolejna rzecz to jest puder z Vichy. Taki, też taki mniejszy. Lusterko. Nieważne. Oj, taka paletka z Inglota. Ja wymieniłam się na nią z naszą koleżanką YouTube'ową. Kolejny podkład z Noby, taki w kremie. Ok, kochani, puder z Kryolana. Ja tutaj mam go w numerku TL4. Kolejny puder z Kryolana Anti-Shine. Kolejny puder z Kryolana i to jest w numerku TL5, on jest dosyć ciemny, ja go używam jako bronzer albo po prostu jak maluję dziewczynę, która ma ciemną karnację, to jest ok. Tu jest, kochani, taki olejek z Perceive, z Avonu. Ja go czasami używam właśnie, żeby tam coś rozjaśnić albo żeby po prostu ładnie wyglądał na powiece. No, zastosowanie ma naprawdę duże. Ok, kochani, kolejna rzecz to są paletki ze Sleeka.
Ja Wam tutaj już nie będę pokazywała, bo naprawdę ten filmik by trwał wiecznie. Ja mam na razie 5 paletek i one są... Poza tym macie recenzję na moim kanale, także sobie zobaczcie. Tutaj paletka z Inglota, ja tutaj mam dwa róże, a może Wam pokażę, jak mi się uda otworzyć. Ja mam tutaj dwa róże i taki bronzer, rozświetlacz. Jeden jest ze Sleeka róż, drugi z Inglota, a ten rozświetlacz o bronzer, nie wiem, z W7 chyba, nie pamiętam. Ok, kolejna rzecz to jest taka duża paleta podkładów z Krolana. Ja Wam może pokażę, jak to się prezentuje. To jest coś takiego. I ostatnia paleta to jest taka duża paleta 120 cieni. Tak się prezentuje, bardzo fajna paleta i ma naprawdę fajne kolorki. Dobra, kochani, szybko, bo bateria mi pada, a ja nie chcę, żeby ten filmik trwał jakoś mega, mega długo. I to jest taki pigment z Marizy. Ja Was przepraszam, że to jest taka ostrość, nie za bardzo, no ale musiałabym ciągle tylko fokusować. Róż z Bourjois, mam nadzieję, że Wy coś zobaczycie, kurczę. Kolejny róż z Gosha. Róż z Estée Lauder, który jest po prostu mega śny. Ma taki mega piżdżący różowy odcień. Dobra, kochani, nie pamiętam, na czym skończyłam, ale w międzyczasie już sobie zrobiłam taki troszkę porządek. W miarę to jakoś tam wygląda, ale wiem, że to nie jest to, co bym chciała. Skończyliśmy chyba na różach. Tutaj, kochani, mam bazy. Baza z Catrice do twarzy, z Inglota do cieni, tu jest jakiś pigment, jakiś cień, baza z Ingrid i baza z Krolanu. Krolan. Tutaj, kochani, jakieś tam sztuczne rzęsy, kleje, jakieś tam naklejki, pierdoły. Tutaj mam różnego rodzaju balsamy do ust i błyszczyki. A tutaj, kochani, pomadki. Ja tutaj pomadki mam z Inglota, z Astora, z Wibo, z Elfa, z Tesco, F&F, no różnego rodzaju. I kochani, to by było w sumie na tyle. Tak, kochani, to by było na tyle. Tak prezentuje się moje przechowywanie kosmetyków. Ja naprawdę tego miejsca nie mam zbyt wiele, dlatego wszystko trzymam w kufrze i mam go zawsze złożonego i postawionego w jednym miejscu, także to zajmuje naprawdę dużo mniej miejsca niż jakbym to miała wszędzie porozkładać, na przykład na tak zwanej toaletce. Także, kochani, to będzie część pierwsza przechowywania moich kosmetyków. W drugiej części zobaczycie pielęgnację. Pa!